No, zostałem wezwany na godzinę 8:30 do sekretariatu i wręczono mi grono na 4 osób albo 5 nawet. Wręczyło mi wypowiedzenie o rozwiązaniu umowy o pracę w trybie natychmiastowym. Po przeczytaniu potwierdziłem otrzymanie i wyszedłem.
Spodziewał się pan tego?
No w jakimś sensie tak, oczywiście, bo nie po to również wymieniano panią dyrektor, choć zdumiewa mnie ten rodzaj pasji i determinacji obecnie, bo równie dobrze przecież można było to zrobić rok temu, 2 lata temu, 3. Nic się nie zmieniło w sensie obsady Urzędu Marszałkowskiego. Pani dyrektor przecież wykonywała polecenia tak jak trzeba. Poza tym kontrolę można było zrobić w każdej chwili, więc nie mam złudzeń, że zbieżność różnych zdarzeń nie jest przypadkowa i nie mam złudzeń, że nie chodzi o to, czy panią dyrektor publicznie popieram, czy nie popieram, albo czy rejestracja czasu pracy jest z półminutową dokładnością, czy minutową, bo przecież to w ogóle nie o to chodzi. Wszyscy doskonale o tym wiemy. Także w jakimś sensie spodziewałem się tego, choć oczywiście po 36 latach nieprzerwanej pracy, po stworzeniu wspólnie z zespołem wielu, wielu koleżanek i kolegów wspaniałych projektów, takich jak choćby budynek i w ogóle ośrodek pulmonologii, hematologii, kardiologia stworzona, myślę, że mogę tak powiedzieć, przeze mnie i profesora Wrabeca 20 lat temu. No spodziewałbym się jakiejś bardziej, nawet jeśli już cywilizowanej formy rozwiązania, ale chyba nie ma złudzeń co do tego, że ta władza po prostu tak postępuje i w jakimś sensie się z tym już pogodziliśmy. Nie tylko w moim przypadku, bo to przypadek jednostkowy, no, traktowanie mediów rządowych w określony sposób, traktowanie obecnie mediów regionalnych w taki sam sposób, środków publicznych. No, każdy, kto ma inne zdanie, każdy, kto walczy o inne, bardziej sprawiedliwe, bardziej racjonalne zasady dysponowania mieniem publicznym, takim jak różnego rodzaju dotacje, czy też ma inny, jestem głęboko przekonany, że bardziej racjonalny sposób widzenia, czy widzenie służby zdrowia niż władza, która się kompletnie zagubiła i załamała, no musi ponieść tego konsekwencje, więc Więc w jakimś sensie no, jest to przykre, ale
Panie prezydencie, po przeczytaniu tego oświadczenia to jest zarzuty, no z tego oświadczenia przynajmniej wynika, że są dosyć poważne. Tam podawany jest taki przykład chociażby 24 kwietnia, kiedy miał pan opuścić szpital, wyznaczyć osobę pełniącą za pana obowiązki, ale jak gdyby nie zarejestrować tego w czasie pracy. Nie wiem, tam też jest właśnie dużo takich, tak jak pan tutaj wspomniał, kwestii dotyczących rejestrowania czasu pracy. Chciałbym...
ja nie chciałbym się do tego odnosić, to jeszcze raz podkreślam.
Ale ja powiem, o co mi chodzi. Bo z tego oświadczenia wynika, jakby to była mowa, nie wiem, nawet o kilkudziesięciu godzinach w czasie jednego dyżuru. Czy to były...
No tak, to oczywiste absurdy, to łatwe do sprawdzenia, łatwe do zweryfikowania, będzie na to czas w sądzie, ale jeszcze raz powtarzam, ani to nie jest miejsce, ani ja nie mam zamiaru specjalnie w tym zakresie się tu wchodzić w szczegóły. One są wszystkie, mają charakter całkowicie absurdalny. Ci, którzy mnie znają, którzy ze mną współpracują, wiedzą, że pod tym względem był absolutnie pryncypialny, więc równie dobrze można było to zrobić rok temu, półtora. Jestem prezydentem 10 lat i jakoś nikt nigdy nie wpadł na to, żeby udowodnić mi, że minutę wcześniej wychodziłem, albo minutę wcześniej przychodziłem. Zresztą więcej czasu spędzałem zwykle w szpitalu niż to kiedykolwiek, gdziekolwiek wykazywałem. Nie o to przecież chodzi, więc
Będzie odwołanie od decyzji, będzie sąd pracy?
no oczywiście, że tak. To już doskonale wiemy, że już na samym początku te procedury, które są opisane w kodeksie pracy, zostały złamane, więc z całą pewnością spotkamy się w sądzie i nie będę w tej chwili w takie no, niepoważne zupełnie dyskusje wchodził, bo to naprawdę zupełnie nie o to chodzi. Myślę, że większość, a może nawet wszyscy doskonale wiedzą, że jeśli ktoś przez 36 lat jakoś nigdy nie znalazł się po niewłaściwej stronie, jeśli chodzi o rzetelność pracy, jeśli chodzi o opiekę nad pacjentem, to na pewno nie stało się to teraz nagle w wyniku tego, że w urzędzie jest pan Przybylski, Macko czy Krzyżanowski. To przecież nie o to chodzi.
Stanowisko lekarza kierującego, czyli to oznacza, że pana w ogóle w szpitalu nie będzie, tak? Nie będzie pan lekarzem.
Nie. No, po prostu rozwiązano ze mną umowę o pracę.